Lakiery samochodów japońskich nigdy nie słynęły ze standardowej jakości i Q X nie jest wyjątkiem. Ponadto pewne błędy w obliczeniach przy tworzeniu przedniej części samochodu, przez które z czasem nadwozie zaczyna piaskować, nie przyczyniają się do długiej żywotności lakieru. Mimo to nadwozie niezłomnie opiera się atakowi choroby rdzy, dzięki czemu nawet samochody z pierwszych lat produkcji często nie mają nawet śladu rdzy. Jeśli chodzi o problematyczne obszary nadwozia, jest ich niewiele. Najczęstszą dolegliwością jest zaparowanie przedniej optyki. Na szczęście problem można rozwiązać. Wymagane jest dodatkowe uszczelnienie szwów modułu reflektora. Kolejną wadą jest częsta awaria przycisku odpowiedzialnego za otwarcie okna bagażnika. Powodem jest to, że okablowanie staje się bezużyteczne. Warto również dodać, że mechanizm opuszczania koła zapasowego jest podatny na zakwaszenie. Aby uniknąć kłopotów w najbardziej nieodpowiednim momencie, należy okresowo opuszczać koło zapasowe i smarować mechanizm. Wraz z nadejściem mrozu klamki drzwi mogą przestać działać z powodu zamarzania linek. Infiniti Q X pięćdziesiąt sześć był wyposażony wyłącznie w silnik benzynowy V osiem o pojemności pięć i sześć dziesiątych litra i mocy trzysta dwadzieścia kilometrów i momencie obrotowym pięćset dwadzieścia dziewięć niutonometrów. Ten silnik jest bardzo niezawodny, ale wymaga jakości smarów. Jeśli cokolwiek do niego wlejesz, wkrótce pojawią się poważne problemy z jego działaniem i kosztowne naprawy urządzenia. Za największą wadę tego silnika uważa się zawodne łańcuchy w układzie rozrządu, cienkie, które mają tendencję do rozciągania. Niektórzy serwisanci twierdzą, że zastosowano tu łańcuch firmy Tiida. Producenci doskonale zdają sobie sprawę z tego problemu, dlatego wyprodukowali wzmocnione łańcuchy, które wytrzymują stosunkowo długo od stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu kilometrów. Warto również zwrócić uwagę na zużycie oleju przez jednostkę napędową, które dodatkowo może wymagać nawet jednego litra oleju na tysiąc kilometrów. Zwiększone zużycie oleju w tym modelu jest polem do kontrowersji i dyskusji, gdyż dla niektórych silnik zużywa olej tylko przy dużych prędkościach i dynamicznej jeździe, dla innych jest odwrotnie. W każdym razie nie jest to normą i służy jako powód do diagnostyki. Przede wszystkim należy zmierzyć kompresję w od siedmiu do ośmiu cylindrach, powinna ona wynosić co najmniej trzynaście i pięć dziesiątych kilograma, standardowa wartość to piętnaście i pięć dziesiątych kilograma katalizatory. Można również uznać za słabe punkty, które szybko ulegają zniszczeniu przy stosowaniu paliwa niskiej jakości. Głównymi objawami wskazującymi na konieczność pilnej wymiany katalizatorów są utrata przyczepności, niestabilna praca silnika oraz pojawiające się błędy w sondach lambda. Dolegliwość tę pogłębia fakt, że w momencie zniszczenia katalizatora jego cząsteczki, pył ceramiczny, przedostają się do cylindrów i układu smarowania, uszkadzając je.
Jeśli tak się stanie, będziesz musiał jedynie kupić nowy silnik, ponieważ żadne mycie nie usunie całkowicie takiego kurzu. Aby rozwiązać problem na długi czas, konieczna jest wymiana katalizatorów na przerywacze płomienia. Można również zauważyć zawodność pompy wtryskowej paliwa, która wymaga wymiany co osiemdziesiąt do stu tysięcy kilometrów. Serwisanci jako przyczynę krótkiej żywotności pompy podają niewystarczające chłodzenie spowodowane małą ilością paliwa w zbiorniku oraz stosowaniem benzyny niskiej jakości, która zatyka filtr paliwa na wlocie pompy. Objawy. Podczas nagłego przyspieszania pojawiają się spadki mocy, które z czasem przeradzają się w spadek mocy w całym zakresie pracy silnika. Warto również zwrócić uwagę na tendencję silnika do przegrzewania się, dlatego należy okresowo monitorować stan układu chłodzenia. Oczyścić chłodnicę pod wysokim ciśnieniem. Do czyszczenia chłodnicy nie zaleca się stosowania systemów typu Karcher, gdyż nie są one skuteczne. Instalacja elektryczna pod maską jest narażona na działanie środków chemicznych, co powoduje z czasem utlenianie jej styków, co prowadzi do nieprawidłowego działania układu sterującego pracą silnika. W samochodach z pierwszych lat produkcji elektryczny wentylator chłodnicy klimatyzacji montowany jest bezpośrednio za osłoną chłodnicy i narażony na działanie wszelkich wiatrów, dlatego z czasem może się zaciąć. Ten problem może spowodować przepalenie wiązki przewodów. Aby zminimalizować ryzyko wystąpienia różnych usterek jednostki, używaj wyłącznie wysokiej jakości benzyny, oryginalnego oleju i nie zwlekaj z serwisowaniem pojazdu. W połączeniu z silnikiem zainstalowano tylko pięćbiegową automatyczną skrzynię biegów. To urządzenie jest niezawodne, ale węże układu chłodzenia często tracą szczelność, wyciek na styku gumy i metalu. Nie należy zwlekać z wymianą węży, gdyż może to spowodować przedwczesną awarię skrzynki. Istnieją również skargi dotyczące nieprawidłowego działania przełącznika wyboru trybu skrzynki rozdzielczej, usterki, spowodowane awarią elektronicznego serwonapędu. Skrzynia biegów boi się przegrzania, dlatego zaleca się zamontowanie dodatkowej chłodnicy chłodzącej w samochodach często użytkowanych w trybie terenowym lub w regionach o ciepłym klimacie. Większość Infiniti Q X pięćdziesiąt sześć prezentowanych na naszym rynku jest wyposażona w napęd na wszystkie koła, istnieją jednak także wersje z napędem na jedno koło sprowadzane z U S A. W układzie napędu na wszystkie koła słabym punktem są poprzeczki przedniego i tylnego półosi. Ulegają one awarii podczas aktywnej jazdy po mieście, mniej więcej raz na dwa lata. Objawy, kliknięcia, stukanie, pojawiają się po przełączeniu wybieraka automatycznej skrzyni biegów z R na D.
W przedniej osi możliwe są poważniejsze awarie: zniszczenie skrzyni biegów, skręcenie półosi, przegubu homokinetycznego, najczęściej prawej i wypadnięcie lewej. Eksperci twierdzą, że takie problemy są często spowodowane nagłym uruchomieniem w trybach cztery H i auto przy skręconych kołach. Przeguby mają imponującą grubość, a także są wykonane z wymiennych poprzeczek, jedynie przednie poprzeczki dostarczane są tylko zmontowane z wałem. Pomimo tego, że zawieszenie Infiniti Q X pięćdziesiąt sześć jest całkowicie niezależne, trudno nazwać samochód bardzo wygodnym. Zawieszenie nie zawsze gładko radzi sobie z nawet niewielkimi nierównościami. Ale prowadzenie jest tutaj na wysokim poziomie, co jest dobrą wiadomością, szczególnie biorąc pod uwagę masę, prawie dwa i pięć dziesiątych tony, i wielkość samochodu. Jeśli chodzi o niezawodność zawieszenia, nie ma na to poważnych skarg. Ze względu na wysoko położony środek ciężkości często trzeba wymieniać gumki stabilizatora przedniego, co od dwudziestu do trzydziestu kilometrów, na szczęście są one niedrogie, około pięć dolarów za oryginał. Co od stu do stu dwudziestu kilometrów należy wymienić przednie amortyzatory, około sto pięćdziesiąt dolarów, a bliżej sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów tylne amortyzatory. Przy tym samym przebiegu ulegają również awariom łożyska kół, wymieniane są jako zespół z piastą. Jeśli samochód jest wyposażony w koła o średnicy dwudziestu, żywotność łożysk kół będzie znacznie krótsza. Na tylnej osi montowane są standardowo resory pneumatyczne, które zapobiegają uginaniu się amortyzatorów pod dużym obciążeniem. Słabym punktem pneumy jest sprężarka, która cierpi z powodu narażenia na wilgoć i odczynniki, utlenia się i zacina. Koszt nowej sprężarki jest nieproporcjonalnie wysoki, około czterysta dolarów, dlatego wielu właścicieli zastępuje ją tańszym odpowiednikiem. Układ kierowniczy jest niezawodny, jedyną rzeczą, na którą należy zwrócić szczególną uwagę, są przewody wspomagania kierownicy, czasami przeciekają. Hamulców również nie można nazwać problematycznymi, ale w samochodach z pierwszych lat produkcji były one zupełnie nieudane, szybko się przegrzewały i wypaczały. Po zmianie stylizacji w dwa tysiące ósmym roku producent wyeliminował ten problem, instalując mocniejsze hamulce, ale nie zawsze są one wystarczające, aby pewnie zatrzymać tak duży samochód. Wnętrze Infiniti Q X pięćdziesiąt sześć uderza swoimi rozmiarami, ale na tym polega piękno takich samochodów. Jeśli chodzi o jakość materiałów wykończeniowych i izolacji akustycznej, są one na wysokim poziomie. Wadą jest tutaj słabe boczne trzymanie siedzeń, przez co jadąc po nierównej drodze trzeba się cały czas trzymać, co dość szybko się męczy. Sprzęt elektryczny również rzadko nam przeszkadza. Tutaj możemy jedynie zauważyć słabą jakość deski rozdzielczej, ponadto stale wymaga ona napraw, gaśnie podświetlenie wskaźników. Niektórzy właściciele narzekają na pojawienie się usterek w jednostce sterującej systemu multimedialnego.
W obu przypadkach rozwiązanie problemów wymaga przelutowania ścieżek płytki. Po stu tysiącach kilometrach silnik nagrzewnicy zaczyna wariować, po przełączeniu trybów pojawia się dźwięk zgrzytania, stukania. Wyeliminowanie tego problemu będzie kosztować od sześćdziesięciu do stu dolarów. Jeżeli jesteś posiadaczem tego modelu samochodu, prosimy o opisanie problemów, jakie napotkałeś podczas użytkowania samochodu. Być może Twoja recenzja pomoże czytelnikom naszej witryny przy wyborze samochodu.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.